10 najlepszych ras kotów dla dzieci. 1. Kot brytyjski krótkowłosy. Kot brytyjski krótkowłosy to jedna z największych ras kotów, znana ze swojej masywnej budowy ciała i gęstej, pluszowej sierści. Jego charakterystyczne cechy to okrągła głowa, szerokie policzki oraz duże, okrągłe oczy, co nadaje mu wygląd przypominający pluszowego misia. Rasa ta jest znana z łagodnego i towarzyskiego usposobienia, co czyni ją idealnym towarzyszem dla dzieci. Koty brytyjskie są inteligentne, ale również niezależne, co oznacza, że mogą spędzać czas samodzielnie, nie domagając się ciągłej uwagi. Dzięki swojemu spokojnemu temperamentowi, dobrze znoszą hałas i ruch, co czyni je odpowiednimi dla rodzin z dziećmi. Ragdoll. Ragdoll to rasa kotów znana ze swojego wyjątkowego temperamentu i wyglądu. Charakteryzują się dużymi, niebieskimi oczami oraz długim, jedwabistym futrem, które nie wymaga skomplikowanej pielęgnacji. Ragdolle są niezwykle towarzyskie i przywiązane do swoich właścicieli, co sprawia, że często podążają za nimi po domu. Ich łagodny charakter sprawia, że świetnie dogadują się z dziećmi oraz innymi zwierzętami. Ragdolle są również znane z tego, że chętnie pozwalają się nosić i przytulać, co czyni je idealnymi towarzyszami dla rodzin. 3. Kot birmański. Kot birmański to rasa o pięknym, długim futrze i intensywnych, niebieskich oczach. Są znane z przyjaznego i łagodnego usposobienia, co czyni je doskonałymi towarzyszami dla dzieci. Bermeni są bardzo towarzyskie i uwielbiają spędzać czas w bliskim kontakcie z ludźmi, często szukając pieszczot i uwagi. Ich inteligencja sprawia, że łatwo je szkolić, a ich ciekawska natura sprawia, że są aktywne i chętne do zabawy. Rasa ta jest również znana z tego, że dobrze znosi życie w rodzinach z innymi zwierzętami. 4. Cornish Rex. Cornish Rex to rasa znana z nietypowego, krępego ciała i krótkiego, falującego futra. Są to koty bardzo aktywne i ciekawskie, które uwielbiają bawić się i eksplorować otoczenie. Ich przyjazny temperament sprawia, że doskonale dogadują się z dziećmi oraz innymi zwierzętami. Cornish Rexy są również znane z tego, że są bardzo towarzyskie i chętnie spędzają czas z ludźmi, co czyni je idealnymi towarzyszami dla rodzin. Ich energiczna natura sprawia, że potrzebują dużo zabawy i aktywności, aby być szczęśliwe.
5. Kot amerykański krótkowłosy. Kot amerykański krótkowłosy to rasa charakteryzująca się silną i zrównoważoną budową ciała. Są to koty bardzo przyjazne i towarzyskie, które dobrze znoszą obecność dzieci i innych zwierząt. Ich inteligencja sprawia, że łatwo je szkolić, a ich łagodny temperament sprawia, że są idealnymi towarzyszami w rodzinach. Amerykańskie krótkowłosy są również znane z tego, że są aktywne i potrzebują regularnej zabawy, co czyni je doskonałymi partnerami do zabaw dla dzieci. Ich krótka sierść jest łatwa w pielęgnacji, co jest dodatkowym atutem dla rodzin. 6. Kot abisyński. Kot abisyński to rasa znana z eleganckiego wyglądu i energicznego temperamentu. Charakteryzują się krótkim, jedwabistym futrem oraz dużymi, wyrazistymi oczami. Abisyńczyki są bardzo aktywne i ciekawskie, co sprawia, że uwielbiają bawić się i eksplorować swoje otoczenie. Ich towarzyski charakter sprawia, że dobrze dogadują się z dziećmi oraz innymi zwierzętami, a ich inteligencja czyni je łatwymi do szkolenia. Rasa ta potrzebuje dużo uwagi i zabawy, co czyni ją idealnym wyborem dla aktywnych rodzin. 7. Devon Rex. Kot Devon Rex to rasa o charakterystycznym, kręconym futrze i dużych uszach. Są to koty bardzo towarzyskie i pełne energii, które uwielbiają zabawę i interakcje z ludźmi. Ich łagodny temperament sprawia, że doskonale dogadują się z dziećmi i innymi zwierzętami. Devon Rexy są również znane z tego, że są bardzo inteligentne i łatwe do szkolenia, co czyni je idealnymi towarzyszami dla rodzin. Ich ciekawska natura sprawia, że są zawsze gotowe do odkrywania nowych rzeczy i zabaw. 8. Kot perski. Kot perski to rasa znana ze swojego długiego, luksusowego futra i okrągłej głowy. Są to koty o łagodnym i spokojnym usposobieniu, które dobrze znoszą obecność dzieci. Persji są bardzo towarzyskie i lubią spędzać czas z rodziną, chociaż mogą potrzebować więcej czasu na relaks. Ich spokojny temperament sprawia, że są idealnymi towarzyszami w domach, gdzie panuje harmonia. Wymagają regularnej pielęgnacji, co jest ważne dla utrzymania ich pięknego futra.
9. Kot syjamski. Kot syjamski to rasa znana ze swojego charakterystycznego wyglądu i ekspresyjnego temperamentu. Charakteryzują się krótkim futrem i intensywnymi, niebieskimi oczami, a ich osobowość jest bardzo towarzyska i przywiązana do ludzi. Syjamy są znane z tego, że są bardzo aktywne i lubią bawić się, co czyni je doskonałymi towarzyszami dla dzieci. Ich inteligencja sprawia, że łatwo je szkolić, a ich ciekawska natura sprawia, że są zawsze gotowe do odkrywania nowych rzeczy. Rasa ta dobrze znosi życie w rodzinach, gdzie jest dużo ruchu i zabawy. 10. Kot norweski leśny. Kot norweski leśny to rasa o pięknym, długim futrze i silnej budowie ciała. Są to koty bardzo towarzyskie i przyjazne, które dobrze znoszą obecność dzieci oraz innych zwierząt. Norweskie leśne koty są znane z tego, że są bardzo inteligentne i łatwe do szkolenia, co czyni je idealnymi towarzyszami w rodzinach. Ich łagodny temperament sprawia, że są cierpliwe wobec dzieci, a ich aktywna natura sprawia, że uwielbiają zabawę. Rasa ta wymaga regularnej pielęgnacji, aby utrzymać ich piękne futro w dobrym stanie. Dziękuję za obejrzenie. Zachęcam do zasubskrybowania tego kanału oraz podzielenia się tym filmem z innymi.